Kwestia naszych reakcji na takie zachowania to jest przede wszystkim pytanie o naszą wrażliwość. I po pierwsze, warto, abyśmy, kiedy zauważamy, że coś narusza wartości, dobro, zasady, bogactwo naszego życia i naszego ducha, żebyśmy o to się starali, żeby to zostało zachowane, żeby to, o to walczyć. Drugi element to myślę, że to jest kwestia takiego przekonania, co ode mnie zależy. I życie pokazuje, że jeżeli ci, którzy mają podobne zasady i podobne wartości, potrafią zainicjować pewne dzieło, powiedzieć, mnie to dotyka, ja się na to nie zgadzam, to okazuje się, że pojawiają się inni, którzy mówią, ja myślę tak samo. I ja bym wskazał te dwa elementy. Po pierwsze, pielęgnujmy tę naszą wrażliwość i nie dajmy przekonać się innym, tym bardziej sobie, że od naszych reakcji nic nie zależy.